Чи знаєш ти, де моя родина? Я приїхав ту з далекого краю, щоб побачити село моє, щоб побачити мою країну. Півстоліття тому село винищили, і в Сибір всіх селянини вивозили, де село було, є дорога, і коло неї там стоїть могила. Покажи мені, де є ця могила, бо я хочу коло неї помолитись за мою родину, за село і за нещасливу Україну, за мою родину, за село і за нещасливу Україну. Візьму від неї, візьму я чорну землю, землю рідну, чорну землю з України. Вже знаю я, чому не виписали, я вже знаю, а хати би вже не знали. По мені буде пригадати, як я сиротою залишився, по мені буде пригадати, як я сиротою залишився.
Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie na czwartym naszym spotkaniu tutaj wołyńskim w Świetlicy Środowiskowego Hufca Pracy. Witam w swoim imieniu i w imieniu przede wszystkim gospodarzy tego obiektu, czyli księdza doktora Mariana Dumy. Witamy księdza proboszcza. Kapelana środowiska 27 Wołyńskiej, kapelana naszej macierzystej firmy OHP i wielkiego naszego ratownika. I również w imieniu komendant tutejszego hufca, pani Urszuli Małek. Drodzy Państwo, ten wieczór jest przede wszystkim poświęcony, on ma swoich bohaterów, więc pozwolą Państwo, że powitam najpierw tych bohaterów, czyli młodzież Środowiskowego Hufca Pracy i wolontariuszy, którzy byli na Wołyniu i którzy pracowali tam i też tą wystawę to oni zorganizowali.
I witam również ich rodziców, bo bez nich nie byłoby tej młodzieży. Także witam serdecznie. A teraz chciałbym, żebyśmy zaprezentowali Państwu to, gdzie byliśmy. Tutaj młodzież przygotowała taką mapę satelitarną i powiemy parę słów o tym, gdzie byliśmy i będzie również kilka zdjęć. Startuj, Kamil. Natomiast teraz chciałbym poprosić doktora Leona Popka i żebyście Państwo też mieli okazję zobaczyć tych wszystkich ludzi, którzy byli z nami na Wołyniu, pracowali. Instytut Pamięci Narodowej przygotował pamiątkowe dyplomy. Ja będę wyczytywać te wszystkie osoby, natomiast doktor Leon jako przedstawiciel.
Pragnę wyrazić wdzięczność za zaangażowanie i ciężką pracę przy renowacji oraz porządkowaniu mogił polskich żołnierzy i ludności cywilnej na Wołyniu podczas obozu zorganizowanego w sierpniu 2011 roku. Pamięć o opuszczonych grobach przodków jest wyrazem szacunku dla naszej historii i polskiej obecności na tych terenach. Z poważaniem pełniący obowiązki dyrektora oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Lublinie Marcin Krzysztofik. W roku następnym udało się uzyskać zgodę na ekshumację. I tak z dwóch dołów śmierci w Ostrówkach i Woli Ostrowieckiej wydobyliśmy z Ostrówek 81 osób, w Woli Ostrowieckiej 243 osoby. Przez następne lata staraliśmy się kontynuować, dostać zgodę na kontynuowanie ekshumacji. Okazuje się, że było już to niemożliwe. Przez kolejnych 19 lat dobijaliśmy się u władz polskich, ukraińskich, pisma co roku wysyłane do Łucka, do Kijowa, aż tu nagle w tym roku, w lutym, zapadła decyzja, że w Ostrówkach będzie spotkanie prezydentów.
Na pewno jesteśmy bardzo mocno dotknięci, że pozostaje po tych słowach i pana doktora Popka, i Jacka, i do tej pory czego doświadczamy, to pozostaje modlitwa. Był pogrzeb. To wielka rzecz. A my w tej chwili, w tej wspólnocie, idąc śladami tej pamięci o tej ziemi, o tych ludziach, Mówmy, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Czy знаєш ти, де моя родина? Я приїхав ту з далекого краю, щоб побачити село моє, щоб побачити мою країну. Півстоліття тому село винищили, і в Сибір всіх селянини вивозили, де село було, є дорога, і коло неї там стоїть могила. Покажи мені, де є ця могила, бо я хочу коло неї помолитись за мою родину, за село і за нещасливу Україну, за мою родину, за село і за нещасливу Україну. Візьму від неї, візьму я чорну землю, землю рідну, чорну землю з України. Вже знаю я, чому не виписали.